Witam serdecznie w drugiej części naszego podsumowania. W pierwszej części przypomnieliśmy sobie, w jaki sposób obliczamy długość odcinka, w jaki sposób wyznaczamy jego środek. W tej części chciałbym, żebyśmy sobie utrwalili, w jaki sposób wyznaczamy równanie prostej, która przechodzi przez podane dwa punkty. Słuchajcie, umiejętność niezmiernie ważna, dlatego że w takiej czy innej formie zawsze występuje na maturze. Tak? Czyli będzie zadanie na przykład wyznacz równanie prostej, która przechodzi przez podane dwa punkty. Albo będzie to fragment zadania otwartego. Wtedy nie będzie powiedziane dokładnie, że wyznacz równanie prostej, ale jeżeli będą podane dwa punkty, to warto wtedy taką prostą napisać, która przez te punkty przechodzi. Metod na to, żeby zrobić tego typu zadanie, jest wiele. My się dzisiaj zajmiemy jedną z nich, taką, która przy okazji wykorzystuje nam układy równań. Mamy podane zatem dwa punkty. Powiedzmy, że mamy punkt pierwszy, który ma współrzędne, odczytajmy sobie minus 1 i 2. Natomiast punkt drugi ma współrzędne 3 i minus 2. Ok. Te dwa punkty były podane w zadaniu. Taka była treść zadania. Wyznacz równanie prostej, która przechodzi przez punkty k równa się minus 1, 2 i l równa się 3 minus 2. Dlaczego mówię, że to było w zadaniu? Dlatego, że w zadaniu z geometrii analitycznej pamiętajcie o jednej rzeczy, że nie powinniśmy odczytywać z rysunku. Rysunek jest dla nas pomocą. Z rysunku możemy sobie coś tam ewentualnie sprawdzić, ale nie powinniśmy odczytywać współrzędnych, nie powinniśmy odczytywać na przykład tutaj, że ten y to jest jedynka, tak, że to jest punkt przecięcia to jest jedynka. Może się zdarzyć, że to jest 1 i troszkę, albo 0, przecinek, blisko bardzo jedynki, ale nie jedynka. Dlatego ok, jak najbardziej, możemy to sprawdzić tylko, czy to jest dobrze, ale to służyć może tylko rysunek powinien służyć do sprawdzenia. No więc dobra, wracając. Mamy dwa punkty, K i L. Mamy prostą. Chcielibyśmy wiedzieć, jak ta prosta, jakie ma równanie. No i teraz tak, prosta, większość prostych, które będziemy umieszczać w układzie współrzędnych, ma równanie kierunkowe y równa się ax plus b. Dlaczego mówię, że większość? Ponieważ istnieją proste równoległe do osi y, tak? Czyli prosta na przykład taka, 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 ale równoległe do osi y, które nie mają równania y równa się ax plus b, tylko mają równanie x równa się na przykład tutaj byłoby x równa się 1, ale to jest szczególny przypadek, w związku z tym my zajmiemy się równaniem tego typu. Y równa się ax plus b. Co w związku z tym, że mamy y równa się ax plus b? No mamy punkt. Mamy punkt pierwszy, w którym pierwsza współrzędna to jest minus 1 i to jest, przypominam, współrzędna oczywiście x-owa i druga współrzędna to jest y równy 2. Oraz drugi punkt, pierwsza współrzędna x-owa to jest współrzędna 3 i druga współrzędna y-owa, czyli minus 2.
Już coś tutaj pewnie już niektórym świta, że jeżeli w związku z tym tutaj mamy y, tutaj mamy x, tutaj mamy y, tutaj mamy x, to tak jakby już wiemy, co zrobić. Wstawimy w miejsce y i w miejsce x nasze liczby. No to spróbujmy najpierw dla punktu K. Co otrzymamy dla punktu K? W miejsce y dwójeczka. Ok, 2 to się równa. Potem mamy co? A razy. Nie ma razy, ale wiadomo, że jak nie ma nic, to jest razy, tak? Razy ile? Razy x, czyli razy minus 1. No i dalej było jeszcze plus b. I drugie równanie, czyli z punktu L. W miejsce y ile? Minus 2. Minus 2 to się równa a razy x, czyli 3 i plus jeszcze b. I popatrzcie, otrzymaliśmy dwa równania z dwiema niewiadomymi. Jeżeli mamy dwa równania i dwie niewiadome, to jak połączymy to w układ równań, to będziemy mogli oczywiście tego typu równanie obliczyć. Podkreśliłem je. Dlaczego ja już je podkreśliłem? Dlatego, że zobaczcie, tutaj mam b, tutaj mam b. Jak ja to sobie odejmę stronami jedno od drugiego, no to w co ja otrzymam w tym momencie? B minus b mi się zredukuje. No to spróbujmy odjąć. Jak od dwóch odejmę minus 2, czyli 2 minus minus 2 to tak naprawdę 2 plus 2, czyli 4. To się równa. No i teraz tutaj, co to jest? Oto a razy minus 1. A razy minus 1 to będzie minus a. Super. A tutaj a razy 3, czyli 3a. Czyli mam coś takiego. Minus a minus 3a. No i co? No i część powie, łatwe, a część powie, co to znaczy. Minus a. W domyśle minus 1a. Minus 3a. Minus 1, jeszcze minus 3 daje nam minus 4a. Co my w związku z tym otrzymaliśmy? No, otrzymaliśmy równanie, w którym mamy jedną niewiadomą. Jeszcze może to b minus b, no bo tutaj jest ten minus. B minus b oczywiście daje nam 0, dlatego tutaj już tego nie musimy pisać. Czyli tak, 4 to się równa minus 4a razy a, tak? Równanie z jedną niewiadomą, jak rozwiązać? Najprościej jak możemy. Jeżeli mamy tutaj razy, przeciwnym działaniem jest oczywiście podzielić. Na ile? To, co jest przy a, czyli na minus 4. 4 mam podzielić na minus 4. Ok, spróbujemy tutaj. 4 podzielić na minus 4. Minus zostaje. 4, 4, skraca się. 1, 1, czyli mamy w tym momencie minus 1. No to już wiem, że moje A to się równa minus 1. Dobra, wyznaczyłem pierwszą niewiadomą. Jak mam pierwszą niewiadomą, czyli już wiem, że moje a to się równa minus 1, to pozostało mi jeszcze, zobaczcie, w tym równaniu jeszcze b. No to spróbujmy, w jaki sposób do dowolnego z tych równań mam wpisać w miejsce a minus 1. Na przykład do pierwszego. 2 to się równa minus 1, no bo to moje a, razy, następnie było znowu minus 1, tak? Minus 1 i jeszcze plus b. 2 to się równa, minus 1 razy minus 1 daje nam 1. 1 plus b. 2 to się równa 1 plus b. Jaką liczbą musi być b? No oczywiście, że b musi być równe 1. Czyli zobaczcie, mam już w tym momencie, że moje a musi być równe minus 1 i moje b musi być równe 1. W związku z tym równanie tej prostej to jest y to się równa minus 1x plus 1. Dobrze napisane? Pewnie, że dobrze, tylko pamiętajcie o tym, że najczęściej jeżeli mamy minus 1 albo jedynkę przy x, to tej jedynki nie piszemy, czyli byłoby to y to się równa minus x plus 1. Sprawdźmy sobie teraz, czy to jest na pewno dobrze. Minus x plus 1. Tak jak Wam powiedziałem, ta liczba to jest przecięcie z osią y. No to by się zgadzało, to jest jedynka. Minus przy x sugeruje, że ta funkcja powinna być malejąca. Jest malejąca. Wydaje się zatem, że jest to ok. Dobra, moi drodzy, w związku z tym, że powtórzyliśmy sobie tą metodę i tą metodą da się to zadanie zrobić, to chciałbym, żebyście na podsumowanie tej lekcji naszej, a w zasadzie tych dwóch naszych lekcji, zrobili przykłady, które będą w treści naszej lekcji. Tam poniżej załączę Wam plik. Trzy zadanka podsumowujące. Do zobaczenia.